Halo, halo, cześć, siemanko, z tej strony Sebolinio, witam serdecznie i zapraszam na trzecią edycję Pucharu Świata Widzów w Deluxe Ski Jump 4. Tak jest, seria powraca po 3 latach. No i właśnie już 6 stycznia rozpocznie się wspomniana wcześniej trzecia edycja Pucharu Świata Widzów w DSJ4. Zapisy już trwają, ale wciąż można się jeszcze zapisać do 4 bądź 5 stycznia. Co trzeba zrobić, aby wziąć udział właśnie w tym Pucharze Świata, żeby się zapisać? Po prostu wystarczy wejść na mój serwer Discord, link oczywiście podam w opisie pod filmem, wejść w zakładkę zapisy, no tutaj według instrukcji dopisać się do listy chętnych, tak jak jest tutaj przedstawione w instrukcji. Jest nas 18, ale oczywiście im więcej, tym lepiej. Także zachęcam. Konkursy będą się odbywać każdy weekend do 6 lutego bodajże, także trochę to potrwa. Mamy 20 konkursów, więc emocji będzie co niemiara. Jak to będzie się odbywać? No oczywiście tak jak do tej pory w poprzednich edycjach, czyli wy się zapisujecie, ja tworzę waszego skoczka, a potem tworzę sezon i tymi wszystkimi skoczkami sobie skaczę na transmisjach live. Transmisje oczywiście na kanale Twitch, gdzie również podam link w opisie pod filmem. No a filmy na YouTubie będą się pojawiać w tygodniu po każdym weekendzie konkursowym. Tyle z mojej strony, także zachęcam do zapisywania się. Wszystkie linki pod filmem i do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć.